Pamiętaj, że każdy z nas niesie w sobie swoją własną historię pełną wyzwań oraz trudności. Nie możemy poznać dokładnie tego, przez co przechodzi inna osoba, więc nie powinniśmy osądzać i oceniać. Zamiast tego warto okazać wyrozumiałość i wybaczenie, dając drugą szansę, bo czasami, kiedyś sami możemy tego potrzebować. Niech nasze sukcesy będą wynikiem naszej ciężkiej pracy, bez wyrządzania krzywdy czy kompromitacji komuś innemu. Podejdźmy hojnie do innych, wspierając ich w drodze, a otrzymamy najpiękniejsze nagrody – wdzięczność i wzajemne wsparcie. Szanuj siebie oraz każdego innego człowieka, bo jesteśmy równi w naszych pragnieniach oraz potrzebach. Pamiętaj, że jedyną osobą, którą masz moc zmienić, jesteś ty sam. Więc inwestuj w swoją siłę, w swoją siłę charakteru, bądź przygotowany na trudności, nie zapominaj o delikatności w stosunku do innych. Bądź dumny z własnej autentyczności, bo w niej tkwi cała Twoja prawdziwa piękność. Żyj pełnią swojego życia, wychwytując i celebrując chwile, które tworzą Twoją historię.